Mam chusteczkę haftowaną, co ma cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tego kocham, tego lubię, tego pocałuję. A chusteczkę haftowaną tobie podaruję. Nie, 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 moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Nie, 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 moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie.
Fuj, fuj, dziewczynki, fuj! Fuj, dziewczynki.
Co jest? Mam chusteczkę haftowaną, co ma cztery rogi.
Kiedy będzie podwieczorek? A naleśniczki będą? Bo ja bym chciał takiego z serkiem. A widziałaś? A jakie fajne! Ja takiego w domu nie mam, a to się super bawię tutaj.
Bije za całowanie. Nie, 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 moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie.
Cisza! Oto nasz nowy uczeń w przedszkolu. Możesz się przedstawić całej klasie.
Mamy klocuszki takie.
A samochodziki?
Nie, moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie. Nie, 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 moje kochanie, bo mnie mama bije za całowanie.
Uwaga, uwaga! Teraz nam nowy uczeń poczyta bajkę, jeżeli możemy prosić nowego ucznia.
Ja jestem w przedszkolu, jeszcze nie potrafię czytać.
Tak, potrafisz na pewno.
W miasteczku zabawek był spokojny poranek. Nodi wskoczył do samochodu i pomknął przez miasto do domu znajomego. Witaj, Darek! Zawołał, wbiegając po schodach. Znacie Darka?
Może powinieneś wcześniej kłaść się spać, powiedział Nodi. Wszystko jedno, i tak nie mogę zasnąć, użalał się Darek. Gdybym nie był aż tak zmęczony, pojechałbym do miasta, żeby kupić składniki, które sprowadziłyby magiczny sen. Ja chętnie pojadę, zawołał Nodi. Będę ci wdzięczny, powiedział Darek. A teraz uważaj, na wszystkie składniki potrzebny mi będzie regulowany zbiornik buforowy. Najlepiej przez P L C, powiedział Nodi. Co jeszcze? Spytał Nodi. Darek zastanowił się. Pięć kilo miedzi, żeby moje powieki stały się ciężkie. Aha, mruknął Nodi. Miedź na powieki. I małe kulki z waty, z których zrobię zatyczki do uszu. Ach, i jeszcze dioda L E D, która zastąpi mi kojący błysk księżyca.
Mamy cię!
Jeżeli w klasie czwartej M I wszystko by szło tak szybko, jak to, co się dzieje w tej chwili, to by było super. Ale zazwyczaj, zazwyczaj mamy dosyć spore opóźnienia z wszystkim. Tutaj w przeciągu dziesięciu minut udało się zrobić i zaciemnienie, i nagłośnienie, i oświetlenie.
I zadymienie.
Zadymienie, tak, no i jeszcze udało się zorganizować imprezę. Czego nie udało się niektórym w przeciągu czterech całych lat zrobić.
Możemy to powtarzać codziennie.
Powtarzać będziemy od jutra.